Ależ któż?
Nikt, nikt mu tego nie powiedział.
Te, te.
Czemu nie? Mogę mi ja.
To, co mówiłem, to to, że strażnicy klątwy są dość podatni na zaklęcia, jednak należy się wystrzegać.
Dobra. Jako cień jest. Mogę mi ja.
Wzmocnienie siły oraz tarcza to najlepsza ochrona.
Mogę mi ja. Mogę mi ja.
I oczywiście nóż w plecy.
Czego zrobione?
Myślę, że trzeba będzie wywabić po prostu kilku strażników, na przykład tych dwóch na początek.
Jako cień jest.
Zrobione. Jasne, czemu, jasne, czemu nie? Jasne, czemu nie?
Okej, chodźcie. Chodź.
Okej.
Ach.
Jako cień jestem.
Zrobione. Oto twojemu życzeniu stanie się.
Ano, czego?
I czemu Nordom zaczął atakować wręcz? Come on.
Na twój maksymalna wydajność ataku.
No i za każdego strażnika, jak widzimy, dostajemy aż trzy tysiące pedeków. Ponad trzy tysiące.
Jako cień jestem.
I zobaczmy. Myślę, że chyba będę przyspieszać, bądź...
Idę.
bądź wyedytuję te walki, ponieważ... No cóż, jest tu ich w bród. Aż za dużo tych walk jest.
Dobra. Mogę mi ja.
Może tylko pokażę, dokąd się kierujemy teraz.
Dobra.
A kierujemy się w dół.
Dobra. Mogę mi ja.
Tutaj, za tymi, co ciekawe, niestrze-, niezakluczonymi drzwiami czeka na nas Dewa, którego szukamy.
Jako cień jestem. Dobra. Dobra.
Jednak Dewa zleci nam trochę męczące zadanie.
Czemu nie? Mogę mi ja.
Męczące zadanie ze względu na te wszystkie walki.
Dobra. Mogę mi ja.
I zaraz zobaczycie.
Jako cień. Mogę mi ja. Dobra. Dobra.
Okej, naszym następnym celem po rozmowie z Dewą będzie właśnie ta lokacja.
Mogę mi ja.
Jest to właściwe więzienie w Klątwie,
Dobra.
które składa się z kilku kręgów, no i co za tym idzie dużej ilości strażników.
Mogę mi ja. Dobra. Jako cień jestem. Dobra. Czemu nie?
Myślę, że najpierw wytnę wszystkich strażników stąd, także u góry, chociaż góra na razie nas nie obchodzi, tam będziemy kierować się na samym końcu, jednak po prostu wyczyszczę całe więzienie aż do tego kręgu.
Jako cień jestem. Dobra.
Zatem do boju.
Dobra. Hmm?
No dobrze, już po wszystkich walkach, o czym nie wspomniałem i zupełnie, zupełnie zapomniałem, to to, że e, trująca chmura, jak ona się zresztą nazywa? E, zabójcza chmura, tak, zabójcza chmura to czar ofensywny i w odróżnieniu od, znaczy ofensywny to było wiadomo, jednak w odróżnieniu od na przykład Baldur's Gate, e, ten czar nie trwa kilka rund. To jest po prostu czar zatrzymujący czas oraz mający swój efekt natychmiastowo.
W porządku. W porządku. Zrobione.
Nie trwa jakiś czas, nie zadaje przeciwnikom obrażeń przez, przez czas trwania.
Idę.
O, poplątałem się zupełnie. No dobrze, porozmawiajmy, porozmawiajmy z Devą, który jak widzimy ma przypalone skrzydła oraz, oraz jest skuty łańcuchami.
Zrobione.
Czego sobie życzysz, śmiertelniku? Wypowiedz swoje myśli i pozostaw mnie samego z moimi wspomnieniami raju.
Głos Devy brzmi melodyjnie? No to nie był melodyjny głos.
Zaktualizowałem mój dziennik.
No dobra, jeśli spytamy go o, o to, kto go uwięził, to uwięzili go bodaj ludzie z klątwy i naprawdę nie pamiętam za co. To był jakiś taki dziwny metaf- metaforyczny. Czy... Dobra, nie pamiętam słowa. W każdym razie dosyć głupio dał się uwięzić. Tak, zwabili Dewę i skrępowali go łańcuchami. To dla mnie brzmi niewiarygodnie. Okej, najwidoczniej Trias nie chce nam pomóc.
Zaktualizowałem mój dziennik.
No oczywiście musimy go najpierw uwolnić, przynosząc mu miecz, który, jego miecz, który potrafi skruszyć te łańcuchy.
W porządku. Zrobione. Zrobione.
A ten miecz, jak mówiłem wcześniej, znajduje się tutaj.
W porządku. W porządku. Idę.
I zapomniałem o grupce strażników tamte. O, zresztą. Potem się nim zajmę.
Zrobione. W porządku. W porządku. Idę. W porządku.
No dobrze. Trias przy okazji daje nam słowo klucz otwierające te drzwi, jednak te drzwi są nieco zabugowane.
Idę. Zrobione. W porządku.
Bodaj zabugowane. Teraz mi... Teraz akurat mi się powiodło, jednak doświadczyłem kilkuminutowego
Zrobione.
Czekam na rozkazy.
buga, który nie pozwalał mi kompletnie otworzyć tych drzwi, po prostu gra podawała, że są zakluczone.
Czego? Okej.
No i cóż, jeszcze więcej walk.
Zrobione.
No dobrze, jesteśmy z powrotem. Trochę tych strażników, jak widzicie, było. Tutaj przy okazji uważajcie na pułapkę. Jeszcze może pokażę. Ponieważ nie rozbroiłem. <clears throat> A, tutaj jest chyba.
Dobra.
Tak jest. To jest dosyć silna pułapka i może zabić jednego z waszych towarzyszy.
Rozbroiłam ją. Czego te mogę mi ja?
Tak jest. Tu jeszcze w tym kręgu możemy spotkać yy, Anizjusza. Anizjusza oraz Sabę, których, jak pamiętamy, wtrąciliśmy do więzienia. Rozmowa z nimi to nic innego jak po prostu trochę satysfakcji z tego, że, no cóż, wtrąciliśmy ich do więzienia i tyle. Do tych drzwi także trzeba pamiętać, że do tych drzwi należy mieć, chociaż nie jestem pewien, czy to coś w rodzaju buga, czy nie, jednak po posiadaniu amuletu z kości mogłem otworzyć te drzwi. Tutaj natomiast nie mam pojęcia, co musiałem mieć. Próbowałem wszystkimi postaciami i najwidoczniej trzeba mieć srebrną bądź którąś albo pierścień, albo bransoletę ze srebra. No cóż, ostatni krąg. Właściwie to, to już był ostatni krąg, jeśli chodzi o walki. Tutaj zaś spotykamy Kasjusza. Pomimo swojego wyglądu był kiedyś najpotężniejszą bronią wieloświata, ponieważ potrafił zmienić się w narzędzie zagłady każdej rasy. Tutaj, jak widzimy, mamy miecz Triasa. Od Kasjusza, Kasjusz właśnie pilnuje tej broni Triasa i broń możemy od niego zdobyć na trzy sposoby. Możemy ukraść od niego bandaże, które najwidoczniej są mu tak potrzebne, że oddaje nam miecz. Możemy po prostu go zabić, czy próbować walczyć z nim, oraz droga maga przynajmniej, droga inteligencji, czyli po prostu pojedynek na zagadki. Nie. Czy pragniesz tego ostrza? Oczywiście. I wybieramy umysł. Tak jak widzimy, szybkość, siła. Zagadki są dosyć banalne, odkąd gra nam podpowiada, która odpowiedź jest poprawna, zatem wystarczy zawsze wybierać numer jeden. Nie pamiętam, czy te zagadki chyba z czasem była na pewno w Baldur's Gate dwa, jednak tutaj jest nieco zmieniona.
Mój dziennik.
No i ostrze magicznie pojawia się w naszym ekwipunku. Jako trzeci miecz w grze. To jest niebiański ogień. Całkiem niezły, jednak może być dzierżony tylko i wyłącznie przez praworządne, dobre postacie. I zapiszmy. Ponieważ po zabraniu miecza respawn strażników. Jak widzicie, z niewiadomych przyczyn wraz ze zniknięciem Kasjusza drzwi do każdej z cel stoją otworem, a co za tym idzie, wszyscy pouciekali. No i tutaj może pokażę mm, zabójczą chmurę. Nawałnicy seryjnych błyskawic nie mogę pokazać, ponieważ, no cóż, jak powiedziałem wcześniej, ten czar wymaga otwartej, otwartego nieba, otwartej przestrzeni. No a to jest nasza trująca chmura. Bardzo potężne zaklęcie, jak widzicie. <laughs> Co zabawne, tylko mieszkańcy klątwy <laughs> przeżyli, a nie strażnicy.
Zrobione.
Dobra.
Niestety z niewiadomych przyczyn stra- e, nie strażnicy, tylko mieszkańcy klątwy także nas atakują.
Maksymalna wydajność ataku. Potwierdzam.
Okej, takich grupek jest albo dwie, albo trzy. I raczej nie widzę sensu w zbieraniu kasy. Okej.
Usłyszę cię. Twoja ścieżka jest moją. Twojemu życzeniu stanie się zadość.
Okej, tu zaraz powinna być druga.
Zrobione. Zrobione.
I gdzieś tutaj.
Zrobione.
Może teraz rzucę wezwanie błyskawic.
Jestem tu. Doskonale.
Tak, co zabawne, wezwanie błyskawic nie wymaga otwartego nieba. No, może dlatego, że jest wezwaniem i polega na wierze. Może tak.
Szlawas.
I poprawka. Jeszcze jedno.
Szlawas.
Uu, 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 niedobrze. Uff. Już myślałem, że namierzy strażnika.
Z przyjemnością.
Równowaga we wszystkim. Twoja ścieżka.
Hmm? Mogę mi ja.
Przetwarzam. Łam. Łam.
Och, dakkon. Sorry, ale zsiesz.
Czego? Okej, okej.
Tak, zbieraj zamiast atakować. No dobrze.
W porządku. Zrobione. W porządku.
Dobra, zignoruję tych uciekinierów, bo po co? Po co ich zabijać? Niech cieszą się wolnością.
Zrobione.
A teraz długi spacerek do Dewy.
W porządku. Zrobione.
W porządku. Zrobione. Idę. W porządku.
Okej, Trias. Masz miecz i dawaj informację.
Idę.
Masz następne pytanie?